Cóż za piękny dzionek w miasteczku Playmo. Dziś jest trochę mgliście. Właściwie ledwo widzę. A cóż to znowu? Wygląda mi to na świat piratów Playmobil. Przepraszam, czy ktoś może nas zabrać do miasteczka Playmo? A kto to w ogóle jest? Gotowe, wszystko ukryłem, a ty?
Ja też już skończyłam. Mam nadzieję, że dzieci znajdą wszystkie wskazówki i że nie będzie to dla nich za trudne.
Pewnie, że nie, przecież są bystre. A poza tym to przecież podchody, więc muszą się trochę naszukać. A, już wiem! Jesteśmy na pirackim placu zabaw w miasteczku Playmo. Wyskakuj z koi, marynarzu Lili! Przygotuj się do abordażu. Dzisiaj dostaniemy tego robota.
Co takiego jadłeś na śniadanie? A ten robot nazywa się Robert.
Tak, o tego mi chodzi. No, w każdym razie te dzieciaki mają dziś urodziny i grają w podchody na placu zabaw. Szukają wskazówek, a rodzice przygotowują urodzinowy piknik.
Dobra, a ty zamierzasz wystąpić jako pirat i wykonać parę sztuczek.
Nie, jak dzieciaki będą na statku pirackim, tak ich wystraszę, że wszystkie z niego zwieją. Robot taki szybki nie jest, więc go capnę, raz, dwa i zanim dzieciaki dotrą do rodziców, nas już dawno nie będzie.
A to ci... Umieram z ciekawości.
No proszę, jest pierwsza wskazówka. Zatem ahoj, piraci!
Zobaczmy. To mapa skarbów.
Pływa w wodzie, ale nie jest rybą. Na jego plecach znajdziesz następną wskazówkę.
To jest na szkielecie wieloryba.
Na pierwszy rzut oka można by pomyśleć, że wieloryby są rybami, ale należą one do ssaków morskich. Oddychają płucami jak człowiek, ryby natomiast skrzelami. Ponadto wieloryby nie składają jaj jak ryby, ale rodzą swoje młode.
Super zabawa się kroi! Hej, grają w podchody. Może spytamy, czy możemy się przyłączyć?
Nie, półgłówku, chyba że sam chcesz dołączyć do tych gamoni.
Ale czemu nie? Bo są beznadziejni, a my nie chcemy zadawać się z takimi. Zrozumiałeś? Czy też jesteś gamoniem?
Mam coś! Tu jest coś napisane. Na klabaterni. Zobacz, jak dobrze się bawią. No może jednak my też. Dobra zabawa, akurat. Zresztą będzie po niej, jeśli znajdziemy skarb przed nimi. Jestem pewien, że skarb jest ukryty w statku.
Wiadomo, a niby gdzie indziej. No, to jazda, idziemy po niego.
Obawiam się, że Darren tym razem ma rację. Skarb chyba naprawdę jest ukryty na pirackim statku widmo. Co za złośliwa banda. Ale ubaw!
To było super! Dzięki, Robert.
Nie ma za co, Mija.
Hej, tu chyba jest jeszcze jedna karteczka.
Przeczytaj. Ale tu ciemno.
Tylko mi tu nie wymiękaj i szukaj dalej.
To przecież Bridget, Elmar i Darron.
Co ich tak przeraziło? Pewnie wystraszyli się samych siebie.
A to kto? Albo raczej co? Hej, patrzcie, chyba coś mam.
Tak! Mamy skarb!
<laughs> No to przyjaciele mieli szczęście, a zwłaszcza Robert. Ależ ten Eddie wystraszył się Bridget i jej wojowników. Muszę przyznać, że się nieźle uśmiałem.
Sam cukier i tłuszcz. To przecież jest niezdrowe.
Ale jakie pyszne!
W urodziny można zrobić wyjątek, Robercie.
W porządku, zapiszę to w mojej bazie danych. W urodziny wyjątkowo można jeść niezdrowo.
Tak, tak, trudno to zrozumieć. Procesor Roberta będzie się musiał mocno wysilić. A ja na dzisiaj mówię już cześć! Do następnego tygodnia. I pamiętajcie, kciuk w górę. Ech, nie pytaj. Po prostu nie pytaj.